Jeśli szukasz flagowca z Androidem nieco innego od znanych konkurentów, to Honor Magic 8 Pro jest dokładnie takim przypadkiem. To telefon z topowym Snapdragonem 8 Elite Gen 5 i mocą, która w testach potrafi zbliżyć się do 4 milionów punktów w AnTuTu. Więc do gier i zadań AI będzie miał naprawdę duży zapas. Z tyłu jest zestaw trzech kamer, a największą gwiazdą jest 200-megapikselowy teleobiektyw peryskopowy z dużą matrycą i zoomem optycznym 3,7. Do tego dochodzą zaawansowane funkcje AI do edycji zdjęć. Jest też nagrywanie 4K, nawet w 120 klatkach. Trzeci filar to bateria. W wersji europejskiej ma ponad 6000 mAh i wspiera ładowanie 100 W przewodowo oraz 80 W bezprzewodowo. Więc to sprzęt zaprojektowany na bardzo intensywny dzień z zapasem. Nowy Magic spełnia wyśrubowane normy IP69 i IP69K. Są też minusy. Ekran jest zakrzywiony, telefon jest duży i waży 219 gramów. To bardzo dopracowany i udany flagowiec, ale w Polsce pojawi się dopiero w przyszłym roku. Ceny jeszcze nie znamy, ale może być niestety grubo.